Teraz przed nami Finlandia, to dosyć duże wyzwanie też logistyczne, no bo ta podróż będzie trwała chyba trochę dłużej niż zazwyczaj, ale generalnie Finlandia to jest takie miejsce, które lubisz? Lubisz tam skakać?
A tak, bardzo, bardzo fajnie tam jest. E, zimno, śnieżnie, także tam ciekawy klimat. No myślę, że no zobaczymy, no na pewno nas trochę, trochę drogi czeka. E, mamy, mamy płynąć, żeby za, za bardzo nie popłynęli, nie? <laughs> Ale tak, no to, to zobaczymy, no. No myślę, że tam trzeba się po prostu przy, przygotować jak najlepiej i podejść, podejść do tego, do tego startu e, no, z po, pozytywnym nastawieniem i to jest najistotniejsze.
Żeby się za bardzo nie popłynęli, to trzeba sobie zaplanować jakoś tę podróż. Co ty robisz w czasie takich długich eskapad?
A ja nie wiem, bo, bo kurde, ostatnio promem płynąłem w dwa tysiące dziesiątym roku. No, no, także, także to już ohoho, a, a nie wiem, no myślę, że tam coś tam, coś tam, nie wiem, może, może coś pogramy jakiego.
Piotrek gitara, e, gdzieś tam filmy, seriale, książki.
Wiem, że, wiem, że tam kasyna są, także ta, będzie co robić, także, <laughs> także może, e, mo, może nie przegram całych pieniędzy, które wygrałem dzisiaj. <laughs> A jak przegram, no to se zarobię w Kuusamo. <laughs>